Pan Samochodzik. Fortepian Chopina. Rozdział trzynasty. Michał spał. Jedynymi źródłami światła w pokoju mojej kawalerki były lampka i telewizor przełączony na kanał, gdzie zachęcano do zakupów żelazek na parę, plastrów wykonanych rzekomo według wskazówek chińskich mistrzów medycyny alternatywnej i noży, mogących krajać młotki na plasterki, chociaż nikt normalny nigdy nie wpadłby na to, żeby w ten sposób niszczyć sobie narzędzia. A wszystko to za bajońskie sumy, które opaleni w solariach naganiacze nazywają promocyjnymi cenami. Przez chwilę wsłuchiwałem się w szmer telewizyjnej paplaniny, obserwując twarz mego siostrzeńca. Nawet we śnie widać było na niej nerwowy skurcz niepokoju i smutku. Wyłączyłem telewizor. Chłopak zamamrotał, obrócił się na drugi bok i spał dalej. Wziąłem z szafki zakurzonego laptopa, zgasiłem lampkę i zamknąłem drzwi. Zamknąłem również drzwi do kuchni, żeby nie zbudzić Michała. Położyłem komputer na stole i w tym samym momencie dostrzegłem zostawioną tam karteczkę: wujku. Zupa jest w lodówce. Smacznego. Myśląc z wdzięcznością o geście młodzieńca, który najwyraźniej w ten sposób chciał wynagrodzić to, że nie brał dziś do końca udziału w śledztwie, otworzyłem lodówkę. Wyjąłem na stół miskę z ugotowanym makaronem i garnek z zupą. Po chwili skubnąłem jeszcze korniszona i kawałek wiejskiej kiełbasy. Postawiłem zupę na gazie i spojrzałem na zegarek. Dochodziła dwudziesta trzecia. Zapach pomidorówki, który razem z ciepłem rozchodził się po kuchni, zaostrzył mój apetyt. Sięgnąłem po chochelkę, zaczerpnąłem płynu z garnka. Był ciągle chłodny. Jeszcze jeden rzut oka na zegarek. Rozsądek napominał, żeby nie opychać się przed snem, ale żołądek wiedział swoje. Ostatni raz, pomyślałem, chcąc w ten sposób zagłuszyć wyrzuty sumienia i niemal w tym samym momencie otwarłem lodówkę, by uraczyć się kolejną porcją zakąski. Tym razem do korniszona i kiełbasy dodałem jeszcze grubą na dwa palce pajdę chleba. Nie minął nawet kwadrans, kiedy brzuch wypełniło miłe ciepło zupy. Powieki zaczęły dziwnie ciążyć i mimowolnie opadać. Przemyłem twarz zimną wodą, zaparzyłem sobie kawy z czterech łyżeczek i wdychając cierpki aromat ulatniający się z kubka, otworzyłem laptopa. Luka Babić miał swoje hasło w Wikipedii. Nie tylko zresztą tam. W przeglądarce zaanonsowało się kilkanaście encyklopedii z Laroussem, Britannicą i naszą powszechną na czele.
Wybrałem Wikipedię. Po pierwsze, dlatego, że można ją w całości przeglądać za darmo, podczas gdy inne encyklopedie każą sobie płacić za rozszerzone wersje artykułów albo hasła są bardzo skrótowe. Po drugie, hasła w Wikipedii są dużo bardziej rozbudowane, często zawierają ciekawostki, dodatkowe informacje, a nawet plotki. W rzetelnym naukowcu może to czasami budzić opór przed cytowaniem wolnej encyklopedii, ale dla kogoś takiego jak ja, kto chce dowiedzieć się wszystkiego o jakiejś osobie i obejrzeć ją z różnych perspektyw, Wikipedia jest wymarzonym wręcz punktem startowym i drogowskazem w wędrówkach po ścieżkach wiedzy. Luka Babić urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Splicie, w rodzinie dyrygenta i sopranistki. Do pianina zasiadł w wieku lat czterech i robił błyskawiczne postępy. W barwach komunistycznej Jugosławii wygrał kilka ważnych międzynarodowych konkursów dla dzieci, a potem dla nastolatków. Błyskotliwa kariera załamała się nagle w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, kiedy to świeżo upieczony absolwent belgradzkiego konserwatorium trafił do więzienia. Niestety Wikipedia nie wspominała nic o powodach jego uwięzienia. Następnym wydarzeniem odnotowanym przez autorów encyklopedii był wyjazd pianisty na Islandię piętnaście lat później. Na północnej wyspie Europy zajął się Babić nagrywaniem płyt i edukacją młodzieży. Bardziej musiało mu przypaść do gustu to drugie, bo chociaż jego cztery płyty z interpretacjami romantyków szybko pokryły się w różnych krajach platyną, wchodził do studia najwyżej raz na dekadę, większą uwagę poświęcając szkoleniu swych następców. O jego pedagogicznych umiejętnościach świadczyły wymienione w artykule nazwiska wychowanych przez niego laureatów wysokich miejsc w konkursach pianistycznych na całym świecie. Ostatni na tej liście był Olafur Sigurdsson, którego opisano, z godną podziwu, właściwą wolnej encyklopedii, aktualnością, jako finalistę i międzynarodowego konkursu chopinowskiego dla dzieci i młodzieży. Informacja o pobycie Luki Babicia w więzieniu była jedynym tropem wartym sprawdzenia. Wybrałem numer Olgi Mech i opowiedziałem jej o swoim odkryciu. Jestem jeszcze w komendzie, więc zaraz spróbuję podzwonić i czegoś się dowiedzieć. W jej głosie nie było zbyt wiele entuzjazmu. Ale Babić siedział w więzieniu czterdzieści lat temu, w dodatku nie wiemy do końca w jakim kraju, więc pewnie trochę to potrwa, zanim nasi koledzy z Bałkanów dogrzebią się do jego teczki.
Udało ci się ustalić coś nowego w sprawie Kramera? Na razie same pudła. Moi chłopcy rozmawiali już przynajmniej z połową jego kolegów z teatru, ale najbardziej interesującą informacją, jaką zdobyliśmy, jest to, że nasz Ancymonek bardzo lubi bezy. Po drugiej stronie słuchawki usłyszałem cichy śmiech. Aha, potwierdziło się jego alibi. Tak jak powiedział, grał tego wieczora w upiorze w kuchni. Wiesz, jak to bywa z alibi? Rzekłem z powątpiewaniem. Na pierwszy rzut oka może wydawać się z żelaza, ale wystarczy spojrzeć z innej perspektywy i sypie się jak domek z kart. Pomyślałam o tym samym. I dlatego nie mam zamiaru odpuścić. Jutro rano mam zamiar sama porozmawiać z resztą obsady upiora w kuchni. A co z nadgarstkiem Kramera? Zapytałem o drugi z tropów, które przyniosła rozmowa z aktorem. Pytaliśmy o to w teatrze, ale nikt nie pamięta, żeby nasz gagatek uległ wypadkowi podczas pracy w Polskim, co oznacza, że najprawdopodobniej doszło do niego, zanim trafił do zespołu. Czterech moich ludzi przekopuje się przez dokumentację medyczną warszawskich szpitali, a dwóch dzwoni po placówkach w całej Polsce. Nie muszę ci chyba tłumaczyć, że szukanie igły w stogu siana to przy tym zadaniu dziecinna igraszka. Kiedy skończycie? Za tydzień. Jeśli się sprężymy. Westchnąłem ciężko. Jeśli szybko czegoś nie zrobimy, to za tydzień fortepian Chopina będzie główną atrakcją podziemnego skarbca jakiegoś fanatyka pamiątek po wielkich kompozytorach, który nie wie, co robić z pieniędzmi, pomyślałem. Wiedziałem jednak dobrze, że niczego nie da się przyspieszyć. Wbrew powszechnym przekonaniom praca policjanta mało ma wspólnego z emocjonującymi dochodzeniami opisywanymi przez autorów powieści kryminalnych. To raczej mozolne błądzenie po omacku, w którym ani trochę nie pomaga bałagan panujący w archiwach, ograniczona liczba etatów i ciągły brak czasu. Nie masz czasem numeru telefonu do Babicia? Zmieniłem temat. Chcę z nim jutro porozmawiać. Niestety. Moje możliwości są ograniczone, zaśmiała się Olga Mech. Nie zapamiętałam numeru, który był na wizytówce. Ale myślę, że da się temu zaradzić. Bądź u mnie o dziewiątej rano. Większość nocy spędziłem przewracając się z boku na bok i rozmyślając o zagadce kradzieży, sen, męczący i pełen koszmarów, których treść zapominałem natychmiast po przebudzeniu, przychodził co kilka godzin. Drzemki trwały tylko chwilę, kończyły się przebudzeniem ze zlanym potem czołem i szybko bijącym sercem. Nie dawały odpoczynku.
Kiedy więc wreszcie wstało słońce, rozpoczynając dzień wielkiego finału małego konkursu chopinowskiego, miałem piasek pod oczami, ziewałem, a jedynym marzeniem była filiżanka mocnej jak uderzenie końskiego kopyta kawy. Z szafki nad zlewem wyjąłem torebkę i wsypałem sporą porcję ziaren do ręcznego młynka czekającego jak co rano na lodówce. Jak zwykle obróciłem się do okna i obracając miarowo rączką młynka, patrzyłem na rozciągające się w dole osiedlowe trawniki, po których biegały psy, co chwila zawracając w kierunku swych właścicieli niespiesznie przechadzających się alejkami. Chrobotanie ziaren miażdżonych przez stalowy mechanizm zagłuszyło odgłos otwieranych drzwi i dopiero po chwili zorientowałem się, że do kuchni wszedł Michał. Sen dobrze mu zrobił, bo chłopak wyglądał trochę lepiej niż wczoraj, twarz nie była tak blada, w oczach tliły się nieśmiałe iskierki blasku, a nerwowe napięcie w kącikach ust było nieco słabsze. Mogę też prosić? Zapytał, wskazując na trzymany przez mnie młynek. Wspaniale pachnie. Pociągnął nosem, żeby lepiej poczuć jedyny w swoim rodzaju aromat. Jasne, odpowiedziałem, zadowolony, że chłopak znów zwraca uwagę na świat zewnętrzny, co zawsze jest znakiem poprawy kondycji psychicznej, i dosypałem ziaren do młynka. Po chwili wysunąłem z dolnej części młynka szufladkę wypełnioną po brzegi brązowym proszkiem nakrapianym gdzieniegdzie białymi plamkami i przesypałem jej zawartość do lejkowatego pojemnika włoskiej ciśnieniowej maszynki do kawy. Nalałem do dolnego zbiornika dwie filiżanki wody, skręciłem metalowy dzbanuszek, ustawiłem go ostrożnie na kuchence i zapaliłem pod nim gaz. Z szafki po lewej stronie wyjąłem dwie filiżanki oraz dwa spodki i postawiłem je na blacie obok zlewu, a potem usiadłem przy stole naprzeciw Michała. Pytanie zadałem w momencie, gdy pierwsza porcja pary przedarła się z dolnej części maszynki, przeszła przez lejek z sitkiem wypełniony kawą i z sykiem wydostała się do górnego zbiornika przez otwór na szczycie wąskiego stożka zakończonego dwoma dziurkami. Dziś twój wielki dzień, co? Michał przełknął ślinę i niechętnie skinął głową. Trema, nie ustępowałem. Odpowiedzią była mina i wzruszenie ramion, które miały chyba oznaczać coś w tym rodzaju. Wstałem i uchyliłem wieczka maszynki. Górny zbiornik był już pełny. Świeżo zaparzona, wrząca kawa pieniła się i tańczyła wokół wewnętrznego stożka. Chmura aromatycznej pary rozprzestrzeniła się po kuchni. Zdjąłem maszynkę z gazu i mocno przytrzymując wykonaną z tworzywa wypustkę na szczycie wieczka, co zapobiegało rozlaniu napoju, nalałem kawy do filiżanek. Z mlekiem, zapytałem Michała.
Wolę czarną, odpowiedział chłopak. Też wolałem czarną, więc postawiłem filiżanki na stole i przesunąłem w stronę Michała cukiernicę ze szkła i metalu. Chłopak nasypał sobie dwie łyżeczki. Zrobiłem to samo i, obracając filiżankę w dłoniach, powiedziałem. Dzięki za pomidorówkę. Była świetna. Cieszę się, że ci smakowała, wujku, odpowiedział ze smutnym uśmiechem, upijając łyk kawy, która oparzyła go w usta, powodując, że skurczyły się w grymasie. Coś w jego głosie sprawiło, że po raz pierwszy od kiedy go znałem, a znałem od urodzenia, pomyślałem, że oto siedzi przede mną dorosły Michał, a nie mały Michaś. Nie myślałeś o zmianie zawodu, podjąłem próbę rozładowania poważnej atmosfery. Jakiś chief de cuisine na pewno wziąłby cię do siebie na praktykę. Michał uśmiechnął się półgębkiem. Aż tak źle gram na fortepianie, odparował niby żartem, ale w jego oczach pojawiła się pretensja. Zamilkłem speszony i upiłem kawy, która w międzyczasie zrobiła się chłodna. Kofeinowy napar pobudził neurony i, jak to miało miejsce każdego ranka, zakończył okres lekkiej ospałości, który trwał u mnie zawsze od momentu podniesienia się z łóżka do pierwszego łyku kawy. Słuchaj, powiedziałem, wypijając naraz pół filiżanki kawy. Chciałem cię zapytać, czy twój nauczyciel, pan Wroński, wspominał coś o Babiciu? Oni chyba niezbyt się lubią. Michał odstawił naczynie na spodek. Przez chwilę obserwował swoje cienkie palce, które błądząc po krawędzi, powoli obracały w filiżankę. To był temat tabu, odpowiedział wreszcie. Próbowałem dowiadywać się czegoś na własną rękę, ale w żadnej biografii ani jednego, ani drugiego nie było o tym nawet wzmianki. Spytałem o to kiedyś mamę, ona zna biografię Adama Wrońskiego jak mało kto, bo zanim zaprowadziła mnie do niego na lekcję, zrobiła na jego temat niezły research, ale nawet ona wiedziała tylko tyle, że doszło między nimi do jakiejś kłótni, bodajże w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Zamilkł na chwilę. Wujku. Michał podniósł na mnie wzrok, objął palcami filiżankę i wziął głęboki wdech. Chciałem ci o czymś powiedzieć. W tym momencie odezwał się ostry dzwonek domofonu. Dałem znak siostrzeńcowi, żeby sekundę zaczekał i pobiegłem odebrać. Cześć, kuzynie, odezwał się w słuchawce wesoły głos Tusi. Witaj, Pawle, zawtórował baryton jej męża, Karola. Wchodźcie szybko, to załapiecie się na poranną kawę, odparłem i nacisnąłem przycisk uruchamiający zamek. Wróciłem do kuchni.
Są twoi rodzice, powiedziałem, a potem wróciłem do przerwanego wątku. Chciałeś mi o czymś powiedzieć. To nic takiego, machnął ręką Michał. Po prostu zżera mnie trema i chciałem o tym z kimś pogadać. Uśmiechnął się półgębkiem. Ale skoro idą tu rodzice. Po prostu bądź sobą, położyłem mu rękę na ramieniu i spojrzałem prosto w twarz, a wtedy wszystko pójdzie dobrze. Na pewno, odpowiedział bez przekonania. Dzięki, wujku. Rozległo się pukanie do drzwi i już po chwili nastąpiło pandemonium, które w naszej rodzinie nazywa się, nie wiedzieć czemu, powitaniem. Wymiany całusów, zawieszanie kurtek, wykrzykiwane podniesionym głosem relacje z podróży. Strasznie spoważniałeś, Tusia złapała syna za ramiona i przyjrzała mu się uważnie. Wszystko w porządku, zapytała. Jasne, uciął Michał niepewnym tonem. Trochę denerwuję się przed występem. Przejdzie mi, jak wyjdę na scenę. Nie podoba mi się to, nie ustępowała Tusia. Może chcesz mi o czymś powiedzieć? Jej ton był pozornie łagodny, ale gdzieś na dnie czaiła się podejrzliwość inspektora podatkowego. Michał już miał jej coś odpowiedzieć, ale wszedł mu w słowo Karol. Tusiu, rzekł spokojnie, ale zdecydowanie, kładąc rękę na ramieniu żony. Chyba nie zapomniałaś o naszej wczorajszej rozmowie. Oczy mojej kuzynki przestały świdrować Michała. Przymknęła powieki, przez chwilę poruszała bezgłośnie ustami, jakby się modliła, a potem otworzyła oczy i powiedziała głośno. No dobrze. Podobno przed chwilą zaparzyliście kawę. Zadowolony, że Michał nie będzie musiał czekać na finałową rozgrywkę w samotności, opuściłem towarzystwo po kwadransie. Szybkim krokiem zbiegłem już dwa piętra w dół, kiedy z góry dobiegł mnie głos kuzynki. Pawle? Zatrzymałem się, a potem wróciłem do góry. Tusia czekała na półpiętrze. Ze zmartwioną miną zapytała. Co się dzieje z Michałem? Opowiedziałem jej o zdjęciach zniszczonego fortepianu i wrażeniu, jakie wywarły na jej synu. Kuzynka słuchała w skupieniu, potem myślała przez minutę, a wreszcie orzekła. Coś mi się tu nie podoba, pokręciła powoli głową. To prawda, że mój syn ma szczególny stosunek do instrumentów muzycznych, ale jeszcze nigdy nie widziałam go w takim stanie. Nawet wtedy, gdy ukradli Steinwaya, który jechał do Akademii Muzycznej w Katowicach. Może to hormony, zastanawiałem się głośno, ostatnie słowo, być może dlatego, że rzadko go używałem, zabrzmiało w moich ustach, jakbym powiedział coś nieprzyzwoitego.
Może. Powtórzyła bez przekonania Tusia. Zobaczymy, jak będzie się zachowywał po finale. Niewykluczone, że to faktycznie trema. No nic, machnęła ręką i już się chciała odwrócić, by ruszyć z powrotem do mieszkania, kiedy przypomniała sobie o czymś. Słuchaj, kuzynie, powiedziała. Czy mógłbyś mi podać numer do pana Tomasza? Chciałam zaprosić go na koncert finałowy. Oczywiście, wyjąłem z kieszeni komórkę i podyktowałem jej dziewięć cyfr. Dzięki, uśmiechnęła się smutno i, schowawszy telefon do torebki, złapała za poręcz. Jeszcze przez chwilę patrzyłem, jak powoli wspina się po schodach, a potem ruszyłem pędem na dół. Była za kwadrans dziewiąta. Nawet nasz wspaniały ministerialny wehikuł nie gwarantował, że zamelduje się w gabinecie Olgi Mech o umówionej porze. Dochodziło w pół do dziesiątej, gdy wreszcie znalazłem się w korytarzu, na którego końcu miała swój pokój pani komisarz. Szybkim krokiem dotarłem do jej drzwi i zapukałem. Proszę, odpowiedział mi ze środka znajomy głos policjantki. Nacisnąłem klamkę i popchnąłem drzwi. Olga Mech zdejmowała właśnie torebkę z wieszaka na płaszcze. Cześć, Pawle, przywitała mnie z przekąsem, odwracając się i jednocześnie zakładając torebkę na ramię. Punktualność nie należy, jak widzę, do twoich mocnych stron, stuknęła palcem w cyferblat zegarka przypiętego do wewnętrznej strony nadgarstka. Miałem niespodziewaną wizytę, tłumaczyłem się. O ósmej rano, zapytała, podnosząc brwi. Rodzina, powiedziałem tylko. Zostawmy to. Westchnęła. Wybacz, że nie zaproszę cię na kawę, ale za kwadrans jesteśmy umówieni na rozmowę z Luką Babiciem. Po drodze do hotelu Bristol, gdzie zatrzymali się Luka Babić i Olafur Sigurdsson, Olga Mech opowiadała mi o tym, co udało się ustalić jej i jej ludziom podczas prowadzonego przez całą noc i poranek dochodzenia. Nie nadeszły niestety żadne wiadomości z Bałkanów, rzekła, gdy ruszyłem w dół Marszałkowską i dodała zaraz nerwowo, jakby chciała uprzedzić moje ewentualne pytanie, i nie należy się ich spodziewać w najbliższym czasie. Oficer z zarządu policji serbskiej w Belgradzie śmiał się przynajmniej pięć minut, kiedy powiedziałam mu, w jakiej sprawie dzwonię. Stwierdził, że mają wystarczająco dużo roboty z przestępcami, którzy grasują na wolności, żeby zajmować się tymi, którzy już odbyli swoją karę. Później trochę się zmitygował i obiecał, że zrobią co w ich mocy. A to oznacza, wszedłem jej w słowo, że przyślą faks, kiedy będzie już po sprawie.
Dlatego umówiłam nas z Babiciem. Nasz wirtuoz nie był zachwycony, kiedy dowiedział się, kim jestem, ale zgodził się porozmawiać. Jeśli dopisze nam szczęście, za kilkadziesiąt minut będziemy mogli go wpisać na listę podejrzanych. Albo go z niej skreślić. Dodałem, skręcając w Królewską. Masz rację, powiedziała Olga Mech takim tonem, jakbym złapał ją na kłamstwie. Kątem oka zauważyłem, że policjantka się zaczerwieniła. To, że ktoś grzeszył w przeszłości, nie znaczy jeszcze. Co słychać w szpitalach? Uciąłem kłopotliwy wątek. Na razie nic. Chłopcom udało się znaleźć ponad sto przypadków różnych kontuzji nadgarstka, ale żaden z pacjentów nie nazywał się Kramer. Przy okazji swoich badań odkryli ciekawą sprawę. Wiedziałeś, że rozmaite urazy nadgarstka to choroba zawodowa instrumentalistów? Coś słyszałem. Odpowiedziałem, nie zwracając szczególnej uwagi na to, co mówiła Olga Mech, bo skręcałem właśnie w krakowskie przedmieście z ulicy Ossolińskich i w ostatniej chwili wcisnął się przede mnie zwinny Nissan Micra. Musiałem nieźle się napocić, żeby nie zmiażdżyć tylnej części małego samochodu. W końcu wydostałem się na główny warszawski deptak, przejechałem przez bramę w murze okalającym Ministerstwo Kultury i Sztuki i zaparkowałem przed budynkiem resortu. Ciągle jesteśmy w niedoczasie, rzekłem, spoglądając na zegarek. No wiesz, Olga Mech udała oburzenie. Myślałam, że pracownicy ministerstwa władają lepszą polszczyzną. No cóż, jesteśmy tylko urzędnikami, odwzajemniłem uśmiech, wzruszając ramionami, chociaż było mi głupio, że dałem się złapać na używaniu najgorszej odmiany biurowego żargonu. Wysiedliśmy z wehikułu i ruszyliśmy na przełaj przez krakowskie przedmieście w kierunku znajdującego się niemal naprzeciw ministerstwa hotelu. Na przejściu dla pieszych odezwała się piękna melodia uwertury Borysa Godunowa Modesta Musorgskiego. To był dzwonek w telefonie Olgi Mech. Policjantka odebrała i słuchała, podążając jednocześnie za mną w kierunku hotelu. Już miałem wejść do holu, ale powstrzymała mnie gestem dłoni. Tak. Świetna robota. Zaraz przyjadę. Powiedziała i rozłączyła się. Obawiam się, że będę zmuszona pozostawić cię sam na sam z Babiciem. Rzekła nieco tajemniczo. Udało się odkryć coś nowego, zainteresowałem się. To na razie tylko trop, ale wygląda na to, że rozmowy ze znajomymi Kramera dały wreszcie efekt. Jeden z moich ludzi skończył właśnie przesłuchanie charakteryzatorki, której nasz drogi Jagon zwierzył się pięć lat temu przed Wielkanocą, że w każde święta odwiedza matkę w domu opieki. W tym kraju są tysiące domów opieki dla starszych ludzi, rzekłem z powątpiewaniem.
Ale tylko jeden w Zagórzu. A tam właśnie, według charakteryzatorki, miał zamiar udać się w pierwszy dzień świąt Kramer. Kobieta pamięta, że aktor bardzo narzekał na pociąg, którym zazwyczaj udawał się w odwiedziny. Twierdził, że niemal zawsze się spóźnia i jest w nim niezbyt czysto. Cieszył się za to, że będzie miał okazję pochodzić po górach. Planował wyprawę do Otrytu. Na tej podstawie moi ludzie zidentyfikowali Zagórz jako miasteczko w Bieszczadach. Byłem tam kiedyś, powiedziałem, wspominając sprawę skrytki Tryzuba, którą zajmowałem się kilka lat temu. Mają bardzo malownicze ruiny klasztoru. Chcesz tam jechać? Po co? Nie wystarczy zadzwonić? Moi ludzie już dzwonili, ale nikt nie odbiera. A co jeśli starsza pani Kramer? No wiesz, chrząknąłem zakłopotany. Nie żyje? No właśnie. Posłuchaj, Pawle, Olga Mech spojrzała na mnie poważnie. Kramer to w tej chwili nasz najważniejszy trop. Moim obowiązkiem jako policjantki jest sprawdzić go najdokładniej i najszybciej jak się da. Nie ma chwili do stracenia i nie mogę siedzieć w Warszawie, czekając, aż będę mogła skontaktować się ze starszą panią Kramer telefonicznie. Zresztą nawet gdybym miała taką możliwość i tak bym z niej nie skorzystała. Dlaczego? Bo rozmowy w cztery oczy nic nie jest w stanie zastąpić, odpowiedziała z przekonaniem. Telefon jest jak kurtyna, za którą można się ukryć. Nie widać twarzy, głos jest zniekształcony. Może zaczekałabyś godzinkę i poszła ze mną na spotkanie z Babiciem? Mogę nie dostrzec wszystkich szczegółów tak dokładnie jak ty. Uśmiechnąłem się. Pawle Daniec, Olga spojrzała na mnie rozbawiona. Czyżbyś brał mnie pod włos? Gdzieżbym śmiał, pani komisarz? Po prostu wyrażam uznanie dla pani niezwykłych umiejętności. Nie mogę zostać, rzekła, jakby trochę zawiedziona takim obrotem sprawy. W komendzie już czeka na mnie samochód z najlepszym kierowcą warszawskiej drogówki. Ale może pocieszy cię fakt, że w czasie naszej współpracy nieraz udowodniłeś swoje talenty detektywa i jestem pewna, że poradzisz sobie z Babiciem bez problemu. Uważaj na siebie, powiedziałem, rezygnując z dalszych prób przekonania policjantki, by została. I wracaj szybko. Olga Mech zatrzymała jadącą krakowskim przedmieściem taksówkę. Wsiadając rzuciła mi jeszcze tylko, trzymając w ręku komórkę. Jesteśmy w kontakcie. Skinąłem głową, a ona zatrzasnęła drzwi. Taksówka ruszyła krakowskim przedmieściem w stronę Nowego Światu. Westchnąłem i, minąwszy Boja, który skinął mi głową na powitanie, wkroczyłem do hotelowego holu. Babicia, który miał tu na mnie czekać, jeszcze nie było, podszedłem więc do kontuaru i powiedziałem do recepcjonistki.
Miałem się tu spotkać za kwadrans dziesiąta z gościem państwa hotelu. Może mogłaby pani sprawdzić, czy opuścił już swój pokój. Nazywa się Luka Babić. Kobieta wykonała obrót na pięcie, zajrzała do książki meldunkowej, a potem przez chwilę wpatrywała się w ścianę, na której była szafka z przegródkami, gdzie pracownicy hotelu umieszczali zwracane przez gości klucze. Niestety, odpowiedziała takim tonem, jakby miała wyrzuty sumienia. Pańskiego znajomego nie ma w pokoju. Przepraszam, że pytam, ale czy pan Babić to czasem nie ten wysoki jegomość ze sporym brzuszkiem, śniadą twarzą i cienkimi wąsikami? Zgadza się, odpowiedziałem. Bardzo pani spostrzegawcza. To nic trudnego, uśmiechnęła się na mój komplement. Jak się trochę popracuje w hotelu, samo wchodzi w krew. A co do pana Babicia, to wydaje mi się, że właśnie wsiada do swego samochodu, wskazała palcem na boczne wejście do hotelu, przez którego przeszklone drzwi było widać postawnego wirtuoza, usiłującego wcisnąć swe obszerne ciało do maleńkiego samochodu marki Smart w czerwonym kolorze.